Siemanko, tutaj Gami, to jest nasz pierwszy odcinek z e, przejście parkurów. Jestem na serwerze Xcrafters, no i pierwszy parkour, jaki to jest do przejścia, to parkour pustynia. Wow. Ja wiem, co się dostaje, tu macie dowody, że przeszłem to wcześniej. E, gładki piaskowiec, rzeźbiony piaskowiec, to się dostaje, ale wam pokażę, jak nie będziecie wierzyć. Czekajcie. Jak widzicie, dla mnie parkour jest łatwy. Nie wiem jak dla innych, niektórzy nie mogą sobie poradzić z takimi nawet parkourami. Oj, no i widzicie, tak mi się czasami dzieje, mam takie lagi, że właśnie spadam. Nie wiem czemu, ale... O, patrzcie, widzicie, spadłem. Hmm, jak widzicie, szybko, sprawnie, fizycznie. Wrzucę to mój, na mój kanał. Odcinek będzie się nazywał... Nie wiem, czy mówiłem, jak się to będzie nazywało. Przejście parkoura. Odcinek jeden. Jak widzicie, no i jestem na samym końcu. Jak spadnę na... Widzieliście, co ja dostałem? No nie? Jakiś dziwny był kill-off. Ale wow. No dobra, przeszłem. Aj, nie mam itemów, bo tu widzicie, dostałem. No, dziękuję i żegnam.